Cześć, tutaj Jerzy Ro i metody na przeszkody. W tym filmie pokażę technikę przechodzenia slip wall na Spartanie i jedną bardzo ważną zasadę, która jest uniwersalna na bardzo dużej ilości innych przeszkód. Zapraszam. Na tej przeszkodzie bardzo ważna jest sylwetka i rozłożenie ciężaru ciała względem nachylenia przeszkody. I to jest podstawowa zasada i o niej tutaj powiem więcej. Jednocześnie ta zasada przydaje się na innych przeszkodach. Między innymi właśnie na Spartanie, czyli na Olympusie i innych trawersowych. Slip wall na Spartanie, co jest ważne na tej przeszkodzie. Tym razem jest ustawiona tak, że praktycznie lina nie jest potrzebna. Jednak pokażę tutaj technikę na pokonywanie tej przeszkody, gdyby była mokra i ustawiona pod większym kątem. To tu jest niezwykle ważne, żeby ciężar ciała i nogi były prostopadłe do ściany, bo wtedy tak się rozkłada ciężar ciała, że nie zjedzie się. Bo gdybym szedł w ten sposób, to już nogi nie są prostopadłe i gdyby była mokra albo pod większym nachyleniem, to by tu nogi spode mnie wyjechały. Więc zawsze nogi prostopadle do ściany. I ta zasada pozwala przechodzić wszelkie tego typu przeszkody, na przykład również na Spartanie Olympus, gdzie przechodzi się w bok. I też jest ta zasada, ciężar ciała prostopadle wbija się do ściany i w ten sposób można przechodzić również w bok. Ustawiam ciało prostopadle do ściany. I tutaj również, pomimo że lina już jest coraz niżej, to tak samo. Jedna noga, chwytam i w tym momencie jestem w stanie już bezpiecznie przejść na drugą stronę.